Nim powiem Wam, jakie badania warto wykonać po czterdziestym czy pięćdziesiątym roku życia, żeby nie przegapić choroby serca, nowotworu czy cukrzycy, chciałbym Wam dać pierwszą uniwersalną radę niezależną od wieku. Pierwsze działania profilaktyczne nie będą wymagały wizyty w gabinecie lekarskim czy laboratorium. Jedynie wymagają Waszego działania. Codziennie zróbcie coś dla swojego zdrowia. Ruch to pierwsza sprawa. Powinno go być około pół godziny dziennie, najlepiej godzina. Może być na przykład spacer. Drugi element to popatrzcie, co jecie. Unikajcie żywności wysoko przetworzonej oraz słodyczy. A powinniśmy jeść tylko wtedy, kiedy jesteśmy głodni, a nie jeśli mamy na coś ochotę, a zwykle nie jest to zdrowa ochota na zdrowe jedzenie. Trzeci element to wyzbycie się szkodliwych nałogów, jak palenie papierosów i picie alkoholu. Pamiętajcie, że nie ma zdrowej dawki alkoholu, są tylko mniej szkodliwe ilości.